Witam. Dzisiaj pociąg pancerny z parowozem B R dziewięćdziesiąt trzy. Pociąg pancerny Wehrmachtu z działem kolejowym Gneisenau. Jest to średnie działo kolejowe z pancernika Gneisenau. Po wycofaniu pancernika już ze służby to ściągnięto działa i teraz nie pamiętam, czy sześć czy dziewięć takich dział ustawiono na platformach kolejowych, a główne działa, kalibr, główne działa tam kaliber było ponad trzysta milimetrów. Jak się nie mylę, czy tam dwieście osiemdziesiąt coś, nie pamiętam dokładnie, to postawiono jako baterie nadbrzeżne, a te średnie działa to na pociąg, na platformach kolejowych. Tylko nie pamiętam, czy było sześć czy dziewięć, ale mam to w opisie. <clears throat> Ten wagon pancerny jest w stacji Muzeum Warszawa, przypięty do Panzerwagen szesnaście, tylko tu jest piaskowy, a tam jest w takim malowaniu szarym jak ten w muzeum. Tylko szkoda, że w muzeum nie ma tych małych platform z czołgami T trzydzieści cztery z górą czołgu. <clears throat> Także zabudowałem sobie parowóz, tylko z oryginału widać ten, ten żak z tyłu na węgiel. I zobaczymy. A, nie włączyłem do kontaktu. Teraz muszę. Nie włączyłem do kontaktu.
I tak jest parowóz pancerny B R dziewięćdziesiąt trzy.